Migracja młodzieży jest oczywiście bardzo bolesnym problemem dla każdego miasta. Ona wiąże się przede wszystkim z kwestiami natury systemowej, ustawodawczej, strukturalnej, na które niestety samorządy lokalne nie mają wpływu. Innymi słowy, rząd i uchwałodawcy decydują o tym, jakie mamy przepisy, czy one są atrakcyjne, czy pozwalają młodym ludziom w sposób aktywny prowadzić swoje na przykład małe przedsiębiorstwa. Ale my ze swej strony jako samorząd chcemy również przyczyniać się do tego, aby młodzi ludzie pozostawali w mieście. Chcemy w sposób aktywny odpowiedzieć na ten problem, który jest podnoszony przez wszystkich mieszkańców. Park Przemysłowy Łomża jest taką formą odpowiedzi. Nie mamy możliwości przekazania środków pieniężnych wprost każdemu, kto potrzebuje, gdyż jest to niezgodne z prawem. Wobec tego staramy się dać preferencyjne warunki startu, preferencyjne warunki rozwoju. To jest nasza forma pomocy.
Młody człowiek otrzyma przede wszystkim wsparcie prawnicze, wsparcie księgowe, a także pomieszczenie, które będzie wyposażone w meble, a także w sieć teleinformatyczną. W pierwszych 3 latach działalności pomieszczenia to będą w stosunku do ceny, która znajduje się na rynku, w stawkach preferencyjnych, czyli pierwszy rok na przykład 50% wartości stawki, która aktualnie znajduje się na rynku, w drugim roku około 70%, w trzecim 80%. Te stawki jeszcze będą podane oficjalnie do publicznej wiadomości. Oprócz tego Park Przemysłowy Łomża również będzie prowadził tak zwane wirtualne biuro, czyli obsługę firm, które nie chcą lokować się u nas w tym budynku, ale chcą, aby prowadzić tylko i wyłącznie obsługę biurową, kancelaryjną dla tych firm, bez na przykład adresu, i taką usługę będziemy prowadzili, lub druga dostępna oferta będzie polegała na tym, iż będzie park udostępni adres i siedzibę firmy i całą obsługę kancelaryjno-biurową.
Do dyspozycji również osoby, które tutaj wynajmą u nas lokum, będą miały na każdym piętrze salkę konferencyjną, bardzo dobrze wyposażoną w sprzęt multimedialny, jak również duże sale konferencyjne, które będą znajdowały się na parterze. Oprócz tego dla wszystkich zainteresowanych dostępne będą sale przez okres 24 godzin. Są to dwie sale, gdzie każdy będzie mógł wcześniej poprzez rezerwację taką salę wynająć. Ta sala będzie tak zwana open, czyli przez 24 godziny możliwość wynajęcia takiej sali.
Park Przemysłowy Łomża jest niezwykle ważnym obiektem dla tak zwanego rozwoju strategicznego miasta. Nie jest to tylko biurowiec, który oczywiście spełniał będzie ważną rolę jako miejsce, gdzie znajdzie się Akademicki Inkubator Przedsiębiorczości, znajdzie się Centrum Przetwarzania Danych, Centrum Cyfryzacji z potężnym serwerem obsługującym wszystkie jednostki miejskie, ale jest to miejsce, w którym chcemy jednoczyć wysiłki wszystkich instytucji do tego, aby móc wspierać aktywnie naszą młodzież, zdolnych absolwentów wyższych uczelni, młodych przedsiębiorców, wszystkich tych, którzy zamierzają poprzez swoją aktywność budować swój dobrobyt i potencjał rozwojowy naszego miasta. I dlatego jest to dla nas niezmiernie ważne, aby ten projekt odniósł sukces.
Oferta ta również jest skierowana do młodych przedsiębiorców, którzy działają już na rynku, którzy zajmują się takim biznesem informatycznym, biznesem z dość ciekawymi różnymi technologiami. Takich ludzi również zapraszamy. Zapraszamy absolwentów szkół średnich, studentów naszych uczelni, a także inne osoby, które są zainteresowane. Jeżeli chodzi o wsparcie instytucji, które również będą ulokowane w parku, to jest wsparcie prawne, wsparcie księgowe, szkolenia, jak również inne specjalistyczne wsparcie. Około 20% powierzchni również będzie przeznaczone do tej instytucji.
Jeżeli ktoś ma pomysł, tu zwracam się z apelem do młodych ludzi, chciałby rozpocząć taką działalność gospodarczą, ale nie ma na przykład środków finansowych, my przekażemy mu w pełni wyposażone biuro i jeżeli ten pomysł jest rzeczywiście dobry, to życzę tym młodym ludziom, żeby właśnie za pośrednictwem parku zarobili pierwsze pieniądze, a w przyszłości, opuszczając park, wiedzieli, że w tym miejscu właśnie rozpoczęli, a czeka ich dobra przyszłość w Łomży.
Chcąc przedstawić Państwu cały proces Rekrutacji młodych ludzi chciałbym tak po kolei przedstawić Państwu ścieżkę. Po pierwsze, po ukazaniu się ogłoszenia na naszej stronie internetowej będzie aplikacja do wypełnienia, gdzie młody człowiek wypełnia druk związany z prowadzoną działalnością, z pomysłem na swój biznes i taki druk składa w formie internetowej do naszej spółki. Następnie my analizujemy pod kątem ewentualnie wykonalności tego przedsięwzięcia, spotykamy się z tym młodym człowiekiem, jest analiza prawna, analiza merytoryczna tego wniosku i wtedy jest akceptacja lub nie. Jeżeli jest akceptacja, następnie proponujemy niedostępne pomieszczenie, które posiadamy w swojej ofercie. Są to pomieszczenia większe, są pomieszczenia mniejsze, wraz z wyposażeniem podstawowym, wyposażeniem meblowym, bo każdy pokój czy każde biuro będzie umeblowane, jak również z wyposażeniem teleinformatycznym. Następuje pomoc przy rejestracji firmy. Po zarejestrowaniu firmy proponujemy młodemu człowiekowi skorzystanie z środków unijnych, pomoc w zasadzie w skorzystaniu tych środków unijnych, przeszkolenie tego młodego beneficjenta i podpisujemy oczywiście umowę z tym młodym przedsiębiorcą, oczywiście proponując warunki korzystne na rynku, czyli on dostaje tak naprawdę wsparcie związane z niższymi, z ulgami w stosunku do stawek, które znajdują się na rynku. Następnie po okresie trzyletnim, jeżeli taki przedsiębiorca już okrzepnie, proponowana jest albo pozostawienie w inkubatorze przedsiębiorczości lub ewentualnie już taki młody przedsiębiorca, który już nabył doświadczenie na rynku, decyduje się na lokalizację. Rozpoczęcie naboru planowane jest w miesiącu pod koniec stycznia i luty. Także bardzo serdecznie zapraszam na stronę naszą internetową www.parklomża.pl, gdzie będą wszelkie informacje, a także wnioski, aplikacje osób ubiegających się o lokum w naszym parku. Projekt Parku Przemysłowego Łomża realizowany jest ze środków unijnych z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podlaskiego. Wartość tego projektu wynosi 15 milionów złotych netto, z czego dofinansowanie środków unijnych wynosi 7,5 miliona.
Nie jest to novum. W skali kraju mamy do czynienia z bardzo wieloma udanymi projektami w tym zakresie.
My idziemy, powiedziałbym, przetartą ścieżką parku przemysłowego, w odróżnieniu od parku naukowo-technologicznego, który zwykle pochłania dużo, dużo większe nakłady inwestycyjne. Dofinansowanie tego projektu zostało skalkulowane na poziomie 50%, a nie jak to ma miejsce na przykład w parku naukowo-technologicznym w sąsiednim mieście na poziomie 80% i więcej. Mamy możliwość zarabiania, w związku z tym nie chcemy obciążać budżetu miasta i założeniem podstawowym biznesowym tego parku jest to, że nie będzie on obciążał budżetu miasta, gdyż właśnie przez działalność komercyjną będzie sam siebie utrzymywał. Na tej bazie budujemy pewnego rodzaju wzorzec współpracy. To, co jest miejskie, niekoniecznie musi być przaśne, niekoniecznie musi być niedoinwestowane czy niedoskonałe technologicznie. Wręcz przeciwnie, chcemy pokazać, że Park Przemysłowy Łomża niesie nową jakość informatyczną, ale również nową jakość i nowe oblicze samorządu, jako jednostki, która w sposób aktywny pokazuje możliwości, pomaga pewnej grupie młodych przedsiębiorców, na bazie nowoczesnego wyposażenia kreuje pewne dochody, co pozwala tejże jednostce utrzymać się. Rodzi się możliwość zainteresowania naszym miastem ciekawych podmiotów z branży informatycznej i nie tylko, które mogą na tej bazie, na bazie parku przemysłowego, a chciałbym podkreślić, że powierzchnia biurowa należy do powierzchni o najwyższej klasie. Możemy mówić, że w Łomży i w okolicy nie ma obiektu biurowego o profilu informatycznym na tak wysokim poziomie. W związku z tym jest to obiekt niezwykle atrakcyjny dla firm informatycznych, które z założenia wymagają wysokiej jakości, odpowiedniego oprzyrządowania, odpowiednich sieci logicznych, przyłączy itd., itd.
Przewidywane oddanie tego projektu do użytku jest w 2015 roku w lipcu.
Wspomniałem o Centrum Informatyzacji, o cyfryzacji miasta. Jest to nasz kolejny ambitny cel, abyśmy mogli pochwalić się w roku 2018 takim poziomem rozwoju informatyzacji, cyfryzacji miasta, który odbiegałby ponadprzeciętną od miast o podobnym potencjale demograficznym i gospodarczym. Jest to zamierzenie ambitne, ale wydaje nam się, że właśnie dzięki takim narzędziom, jakimi są instytucje związane z biznesem, instytucje okołobiznesowe, parki przemysłowe, można dzięki potencjałom intelektualnym naszych wyższych uczelni pokusić się i realizować takie ambitne zamierzenia. A wszystko po to, Abyśmy byli bardziej konkurencyjni. Dlatego, że jeżeli będziemy mieli park przemysłowy, zdolną młodzież, która będzie prowadzić swoje małe firmy w ramach parku, będzie się rozwijać, tworzyć produkty, może oprogramowanie, może będzie się innymi dziedzinami z tak zwanego sektora IT zajmowała, to w tym momencie będziemy bardziej atrakcyjni jako miasto. Bo potencjalni inwestorzy będą widzieli, że w naszym mieście jest ten potencjał intelektualny skupiony w kilku miejscach. Takim miejscem oczywiście będzie Park Przemysłowy Łomża. Jest to pierwszy etap. Drugim etapem ma być tak zwane centrum logistyczno-produkcyjne i pod tym hasłem rozumiemy hale produkcyjno-logistyczne, które będą udostępnione przedsiębiorcom, oczywiście na preferencyjnych warunkach, nie tylko młodym, ale wszystkim tym, którzy będą chcieli produkować, ewentualnie oferować jakieś usługi, innymi słowy prowadzić działalność gospodarczą zmierzającą do rozwoju miasta, tu właśnie w tym miejscu. Mamy na myśli również rozwój parku poprzez trzeci etap. Jest to zamierzenie ambitne, obliczone na kolejne perspektywy, kolejne lata, ale chcemy, aby park zagospodarował tereny inwestycyjne w obrębie ulicy Żabiej Kolejowej, tereny, które są własnością miasta, gdyż sądzimy, że właśnie poprzez takie aktywne działanie miasta jako tej instytucji promującej przedsiębiorczość możemy kreować te wartości dodane w naszym mieście.